Anna Popek oraz Kinga Rusin wyglądają niczym zawodowe modelki. Udowadniają, że kobiety, które są w dojrzałym wieku, również mogą być zgrabne oraz seksowne jak nastolatki. Pięknie dziennikarki zachwycają swoimi wdziękami na wakacjach w słonecznym Meksyku.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Oczu nie można od nich oderwać. Obie prezenterki Nowy Rok postanowiły przywitać na półwyspie Jukatan, czym pochwaliły się w sieci. Rusin odbywa podróż dookoła świata, której jednym z przystanków jest Meksyk, natomiast Popek zwiedza kraj Majów i wypoczywa. Dzięki barwnym fotkom nie tylko tubylcy mogą nacieszyć swoje oczy widokiem seksownych Polek, lecz także ich fani. Gwiazdy zachwycają się niesamowitością tamtejszej przyrody, ale same również stały się nietuzinkową ozdobą miejsc, które odwiedziły. Nie omieszkały też zrobić sobie pamiątkowych sesji zdjęciowych. Ania postawiła na tło Morza Karaibskiego, a Kinga na dziką roślinność. Nie sposób stwierdzić, która piękniejsza. Sami zobaczcie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.